Hej, nazywam się Magdalena Tomalak, witam zodiakalne lwy w czytaniu na styczeń dwa tysiące dwudziesty szósty. Zacznijmy od Waszej ogólnej energii. Jakie macie samopoczucie, jak się macie w styczniu, w nowym roku. Karta Wisielec, karta Świat, karta Koło Fortuny i <laughs> karta Siła. Ok, wszystkie tutaj w tej talii każda karta ma pozytywną i negatywną wersję i niestety wszystkie są w negatywnej wersji, um, ale zaraz spokojnie sobie to rozłożymy na elementy pierwsze. Więc tak, um, ok, zobaczcie, tutaj jeszcze mamy cesarza już w pozytywnej wersji. Ok, <clears throat> więc mam poczucie, że może Wam doskwierać trochę, jakby możecie być sfrustrowani z powodu braku czasu, braku przestrzeni, braku, um, może braku pieniędzy, chociaż to aż tak mocno nie czuję. Bardziej na zasadzie um, dużo jakichś obowiązków, dużo, nie wiem, dużo rzeczy, dużo osób, dużo jakichś tematów, które wymagają Twojej e, uwagi i masz um, po prostu mało czasu dla siebie, a im mniej czasu masz dla siebie, tym bardziej Cię to frustruje, tym bardziej, no wiecie jak to jest, nie? Tym bardziej jesteśmy tacy e, napięci, poddenerwowani, e, tacy roz, roz, rozproszeni i <coughs> i no i to się tak nakręca trochę, nie? Taka, taki efekt kuli śnieżnej się robi. Mm. I to jest jedna rzecz. I co tutaj jeszcze widzę? Czasami jest tak, że jest jakiś jeden temat, który mocno nam jakby siedzi na żołądku, na który nie za bardzo chcemy popatrzeć i mamy wrażenie, jakby od tego się odwracamy i mamy wrażenie, jakby wiecie, wszystko inne nas zaczyna denerwować, nie? I prze-, przekładamy, przelewamy jakby swoją frustrację, czy przelewamy właśnie jakieś negatywne emocje, czy jakiś stres ogólnie na inne tematy i mamy wrażenie, że to wszystko inne nas stresuje, tak naprawdę chodzi o jakiś jeden temat. I mam wrażenie, że u Was właśnie tak jest, że jest jakaś jedna sprawa, jakiś jeden temat, e, który wymaga Waszej uwagi, który mm, jest jakby źródłem e, waszego poddenerwowania, źródłem waszego takiego wewnętrznego napięcia e, i że to o to tak naprawdę chodzi, a nie o wszystko dookoła, nie? Mimo że no, tak jest, że czasami właśnie w takich sytuacjach wydaje nam się, że, że to wszystko dookoła jest e, denerwujące, nie? <clears throat> No dobra. <clears throat> Zobaczmy w takim razie dalej, o co tutaj chodzi, co możecie z tym zrobić. Dwójka mieczy, więc może tutaj chodzić o, tak jakbyście mieli jakąś decyzję do podjęcia, której nie chcecie <laughs> podjąć, do, do której na razie jakby nie chcecie podejść w ogóle, nawet się nad nią zastanawiać. Mhm. Rycerz mieczy, piątka buław i po części może to się też wiązać jakby z dwóch, jakby z dwóch rzeczy właściwie to może wynikać. To, że nie chcecie tej decyzji podjąć, ani tak jakbyście w ogóle ją szerokim łukiem omijali jakiś temat, który no, wymaga jakiejś zmiany po prostu w waszym życiu. Jedna rzecz to jest taka, um, albo macie dużo jakichś negatywnych przekonań co do tego tematu, dużo jakichś wątpliwości, że jak podejmę tą decyzję, to tyle, nie wiem, całe życie moje do góry nogami się wyrzuci albo wywróci, albo to będzie miało tyle i tyle negatywnych konsekwencji, z którymi nie chce mi się e, jakby e, zajmować, tak, skonfrontować, e, albo że w ogóle, żeby doszło do tej decyzji, żeby doszło do, do tutaj, do tego, nie wiem, tematu, do jakiejś konkretnej zmiany, to muszę zrobić A, B, C, D, E, F, G i w ogóle cały alfabet różnych rzeczy, różnych kroków, które trzeba wykonać i <clears throat> tak jakby to też było takie obciążające, tak, że tego jest za dużo, więc w ogóle nie chce mi się nawet za to zabierać, nie chce mi się o tym myśleć, więc to jest jedna część, a druga część jest taka, że tak jakbyście też bali się, co ludzie powiedzą, że jak to będzie wyglądać, no właśnie, tak, taka opinia jakby innych na, na temat waszej decyzji, na temat jakiejś waszej zmiany. Więc też jakby z tego powodu, nie? Że nie chcecie, żeby ktoś was krytykował, czy ktoś źle o was mówił. Um, no, to, to wolicie unikać w ogóle tego tematu. <clears throat> Um, Trójka buław. <clears throat> Dziesiątka kielichów, rycerz buław. Hmm. I to jest tak, że jakbyście z jednej strony wiedzieli, że ta, ta decyzja, ta zmiana <clears throat> jakby przybliży was do waszego wymarzonego życia, da wam więcej może swobody, więcej radości, więcej satysfakcji. Tak chodzi mi, tak jakbym miała przykład jakiś dać, to chodzi mi po głowie taka zmiana pracy, jakaś zmiana pracy, że może chcielibyście w ogóle zmienić e, branżę na przykład i e, boicie się, że no tak, że może, nie wiem, chcę zmienić na coś, na czym się nie znam, albo może się znam, ale nigdy nie pracowałam, czy nie pracowałem w tym e, zawodzie, że no raz, że muszę się dużo nauczyć nowych rzeczy, dwa, że mam wątpliwości, czy ja sobie w ogóle poradzę, czy w ogóle mnie ktoś będzie chciał, w, i wiecie, w innej firmie, w innej branży zupełnie. E, no i co ludzie powiedzą, że tutaj tyle lat pracowałam, czy pracowałem w tym kierunku i nagle sobie rzucam i wymyślam sobie, nie, że nie wiem, zamiast prawnika będę e, baristą sobie kawę robić, nie? <laughs> Coś tego typu rzeczy, czy gotować gdzieś. E, Jakby się, nie, bo takie, no są takie utarte no, przekonania, tak, że tutaj na tego prawnika to się tyle lat uczyło, czy na tego lekarza, czy na e, któryś, wiecie, z takich e, postrzeganych za, za bardziej poważne zawody, że się człowiek tyle uczył i że to taka dobra e, praca i, e, i że tylko jakiś, wiecie, głupi, głupia osoba by z tego zrezygnowała, no ale nie oszukujmy się też, to są strasznie stresujące rzeczy i naprawdę trzeba mieć takie powołanie i trzeba to bardzo lubić, a nawet jak się lubi, to i tak można mieć po prostu tego dosyć, nie? I, i, um, no i ludzie, którzy mają takie zdanie i krytykują osoby, które <laughs> podejmują takie zmiany <clears throat> w życiu, też nie zdają sobie kompletnie sprawy, z czym taka praca na przykład się wiąże na takim stanowisku, nie? Jakby nie widzą tej drugiej strony medalu, więc um, <clears throat> to tak chciałam tutaj rozwiać właśnie te wątpliwości chociażby o, o to, co ludzie powiedzą, że no nie przejmujcie się za bardzo zdaniem innych ludzi. Ci ludzie naprawdę nie, po pierwsze nie żyją waszym życiem, nie będą pod, jakby podnosić konsekwencji tego, że zostaniecie tu, gdzie jesteście, tego, jak to na was negatywnie wpływa. Um, to nie oni jakby żyją w ogóle, no nie, nie oni żyją waszym życiem, tak? I jak wy się męczycie, no łatwo jest komuś powiedzieć, że o, że dobra praca i dobrze się zarabia i takim jesteś tam poważnym człowiekiem na poważnym stanowisku, a, no a jak jesteście w tym, to wiecie, że to wcale tak nie jest, nie? Że jest druga strona medalu i to bardzo ciemna i ciężka i, e, i trudna do, do dźwignięcia czasami, nie? E, więc no, to zdanie innych osób akurat najmniej Was tutaj w ogóle powinno e, interesować. E, ale co tutaj, <clears throat> o czym tutaj mówiłam, że mm, no, wiecie, że ta zmiana, nawet mam takie poczucie, że wiecie, że ta zmiana jest nieunikniona, <laughs> że to raczej kwestia czasu, kiedy do tego dojdziecie, kiedy w końcu miarka się przebierze, kiedy będziecie mieli już podziurki w nosie tego, gdzie jesteście, co się dzieje i e, jak się czujecie tutaj w tej obecnej sytuacji i, i tą zmianę po prostu będziecie, jakby tą decyzję będziecie musieli w taki czy inny sposób podjąć. <clears throat> Czwórka buław, karta diabeł i karta świat. Ok, więc trochę też jeszcze jakbyście mieli taką obawę, że co jeżeli trafię z deszczu pod rynnę, albo co jeżeli podejmę tą decyzję i będzie gorzej. <clears throat> Pamiętajcie, że też y, większość decyzji chyba poza urodzeniem dziecka, <laughs> to wszystkie inne decyzje tak naprawdę można odwrócić, więc nawet jeżeli um, zrezygnujesz, nie wiem, właśnie z pracy, pójdziesz sobie tą kawę powiedzmy <laughs> przykładową robić, czy, czy nie wiem, zupełnie czymś innym się zajmować i stwierdzisz, że to jednak nie to, no to zawsze możesz wrócić, tak, do tego miejsca, gdzie jesteś. Może nie konkretnie do tej firmy, ale a może czasami nawet tak, ale jakby da się dużo rzeczy odwrócić, nie? Można wrócić z, powo- z powrotem na tą samą ścieżkę, albo można pójść jeszcze dalej i czegoś dalej poszukać. Więc um, No więc weźcie też to pod uwagę, nie? I, no i tutaj podałam na przykład pracę, tak? Może chodzić o, o coś innego, o jakąś przeprowadzkę, może jakąś relację, jakąś znajomość, no dużo rzeczy um, tutaj może wchodzić um, w grę, ale tak czy inaczej, um, no bardziej tutaj patrzę na, na, na wasze, jakby to, co się w was w środku dzieje, nie? A nie na konkretne przykłady. Um, no, co chciałam powiedzieć, że no, że wszystko można odwrócić, tak? I um, hmm. jakby szkoda, żebyście się ograniczali właśnie swoimi wątpliwościami, tak? A nawet jeżeli macie dużo wątpliwości, które was tutaj powstrzymują, to zazwyczaj jest też tak, że dopóki my gdzieś tam w głowie sobie to mielimy, to tak jak <laughs> taki przykład często podaję, jak mamy, jak ktoś się boi potwora spod łóżka, nie? Że e, wydaje nam się, że nie wiem, no coś w nocy nam zaszeleści czy coś, mamy wrażenie, że tam nie wiadomo, co się dzieje, tak metaforycznie mówiąc oczywiście, nie? Ale że nie wiadomo, co tam się dzieje pod tym e, łóżkiem, co tam siedzi i e, jakby na, te nasze lęki, nasze strachy, jakieś nasze obawy biorą, e, przejmują jakby kontrolę nad nami, nie? I to wtedy one są jakby większe, ten lęk jest większy niż my, i jakby nas tak obejmuje i wtedy my się czujemy tacy malutcy, a ten lęk i, i te nasze wyobrażenia i to wszystko to, co negatywne tam <clears throat> może się dziać, no to właśnie przejmuje, jakby nas obejmuje, przejmuje kompletnie nad nami kontrolę. A prawda jest taka, że jak na coś popatrzymy konkretnie, czyli jak wstanę, zapalę, jakby zbiorę się w sobie, żeby skonfrontować się z tymi strachami w sobie i wstanę, zapalę światło i popatrzę tam pod to łóżko, czy gdzieś tam do szafy, czy, czy za drzwi, to się okazuje, że tam nic nie ma. Albo, nie wiem, coś tam kot może coś <laughs> zrzucił, nie? Czy, czy e, nie wiem, coś tam się zaszeleściło, jakaś, nie wiem, drobnostka, nie? I, e, i tak samo właśnie w tym przypadku, że dopóki mm, jakby tak się cackacie trochę z tym e, tematem i on jest gdzieś jeszcze właśnie w takiej sferze um, marzeń, bym powiedziała, ale to bardziej w takiej sferze właśnie <coughs> obaw i lęków, to to się wydaje takie wielkie, a jak sobie usiądziecie już tak konkretnie e, z kartką papieru, z długopisem i wypiszecie, wypisz, wypiszecie sobie za i przeciw, wypiszy, wi, <laughs> wypiszecie sobie swoje lęki, czego się boicie, co się może wydarzyć, a co nie musi się wydarzyć, a co na pewno się wydarzy, i zakwestionujecie te rzeczy każda po kolei, znajdziecie może jakieś rozwiązanie, okej, że jak tak coś może negatywnie pójść, czyli nie wiem, zmienię całkiem branżę, a się okaże, że, że dalej tego nie lubię, no to mogę pójść dalej, tak? Albo mogę wrócić, mogę poszukać jeszcze czegoś innego. I już macie taki jakby plan B, tak? Czy nawet nie tyle plan B, tylko Jakby ta ścieżka się rozwija dalej, tak, że to nie jest takie zero-jedynkowe, tylko macie większy taki wachlarz jakby e, możliwości, tak, i nagle ta decyzja, która się wydaje takim skokiem po prostu e, w przepaść, że albo się uda, albo się nie uda, no nagle masz perspektywę, że nawet jak się nie uda, to przecież mogę spróbować dalej, tak, że dalej też jeszcze coś jest, a nie, że po prostu wszystko stracę i koniec. E, więc no, jak sobie na to popatrzycie, przyjrzycie, przyjrzycie się konkretnie i naprawdę polecam sobie to wypisać, usiąść konkretnie, wypisać um, na kartce papieru um, <clears throat> te rzeczy, bo wtedy się właśnie okazuje, że siadasz i z tych tysiąca czarnych myśli wypiszesz dwie. No i jest tak, no kurczę, gdzie to wszystko, czego się tutaj bałam i myślałam, że, że jest do zrobienia, nie? I się okazuje, że no, no jednak nie ma, <laughs> jednak nie ma te, tego tyle, a jeżeli coś jest, to w sumie w ogóle się nagle wydaje tak zupełnie nieistotne, że nawet nie warto tego e, zapisywać, chociaż i tak jeżeli coś tam macie, to wypiszcie sobie wszystko. Więc <clears throat> um, no, więc jeżeli rzeczywiście macie w tym miesiącu jakieś frustracje, dużo um, rzeczy was tak rozprasza, jesteście tacy rozdarci w środku, e, zdenerwowani i, i wszyscy was dookoła zaczynają wkurzać, no to usiądźcie ze sobą na chwilkę i zastanówcie się, o co tutaj chodzi, tak? Jakie, jaką, e, co mnie tak naprawdę tutaj <laughs> wkurza w moim życiu, tak? E, nie, jakby nie, nie patrząc na, na powierzchownię, tak, na te osoby tam, na, z którymi może na co dzień macie do czynienia, tylko tak wewnętrznie, tak, co jest tym źródłem, skąd ta frustracja tak najbardziej um, e, płynie, tak, czy jakieś właśnie zdenerwowanie, jakieś takie wewnętrzne napięcie i o jaką decyzję tutaj chodzi, o jaką sprawę tutaj chodzi. I też nie mówię, że macie od razu coś zmieniać, tak, i wywracać całe życie do góry nogami, ale chociaż na to po prostu popatrzcie, żebyście wy wiedzieli, o co, jakby co ta wasza podświadomość mówi, tak, z czym wy tutaj walczycie, a nie, um, no, a nie po prostu chodzili wkurzeni i um, jak taka bomba minowa i, i ten <coughs> bomba, nie, to nie minowa, no nie wiem, no nieważne, o coś mi chodziło, nie pamiętam co, ale tykająca bomba, o, o to mi chodziło. Um, I, i, i wkurzali się, po prostu odreagowywali na wszystkich dookoła. E, więc pogadajcie ze sobą sami, wczujcie się w siebie, zobaczcie, co to jest za temat i może to jest coś, co sobie zaplanujecie, na, rozłożycie w czasie jakoś na następne miesiące, tak? Może jakieś pierwsze kroki drobne podejmiecie. Niekoniecznie właśnie trzeba wszystko rzucać. Można połączyć jakoś jedno z drugim, coś, wolny czas jakoś wykorzystać, czy zaplanować inaczej na może zdobywanie jakichś nowych umiejętności, jeżeli chodzi o zmianę pracy, nie? I gdzieś tam sobie za jakiś czas to zaplanować, więc no, do tego Was tutaj zachęcam, jeżeli rzeczywiście rezonuje z Wami ta energia. Dobra, zobaczmy jeszcze z kart emocji, co tutaj mamy. Karta ból, triumf, I podziw. Okej, więc no ja mam takie poczucie, że wy też jest tutaj coś takiego e, trochę na zasadzie, że robicie dobrą minę do złej gry, a bardziej, że próbujecie jakiś wizerunek utrzymać, tak? I no pójdę za tym przykładem. Dla każdego z Was to może być trochę inaczej. Chodzi tutaj o to, o czym mówię, to chodzi o energię taką ogólną, którą próbuję zobrazować, ale no załóżmy, że ktoś z Was jest właśnie prawnikiem, a ma już tego po dziurki w nosie i chce, nie wiem, być kosmetyczką, czy nie wiem, rzęsy robić, czy jakieś paznokcie, czy nie wiem, coś, zupełnie co innego. Coś, co by się wydawało, w sensie nie umniejszam nikomu, nie? Ja robię wszystkie takie prace wykonywałam, no nie takie, w sensie sprzątanie i tego typu rzeczy wykonywałam, więc nikomu tutaj nie, nie umniejszam, ale no wiecie, no tak się patrzy, jakby się przyjęło, że to jest dobre, a to jest mniej dobre. E, więc takie, to jest, wiecie, no macie jakiś wizerunek, nie? Który stworzyliście, e, jakiś status, który no, reprezentujecie, zbudowaliście coś w swoim życiu i tak jakbyście też to za wszelką cenę próbowali utrzymać już trochę jako taką maskę, e, a pod spodem kryje się właśnie jakiś ból, kryje się jakieś cierpienie. E, I co jeszcze chcę dodać, że czasem jest też tak, że boimy się popatrzeć na ten ból, bo boimy się, że to się właśnie będzie wiązało jakby konsekwencją tego, że popatrzę na ten ból, będzie to, że muszę coś zmienić w swoim życiu, tak, że muszę podjąć decyzję, że odchodzę z tej pracy i się zajmuję czymś innym. <clears throat> A prawda jest taka, że czasami wystarczy po prostu na ten ból popatrzeć. Bo to może być nawet coś w obrębie po prostu tej pracy, tak, że no nie wiem, samo, samo popatrzenie, tak, samo poczucie, samo pozwolenie sobie poczucia tego, co się we mnie dzieje, tak, co, no jak ja się mam po prostu teraz w tym momencie w swoim życiu, w swojej sytuacji, to już jakby pozwoli Wam no, spuścić to napięcie z siebie, tak, rozluźnić się i może właśnie zaakceptować to, że jest tak, jak jest, że, że okej, nie mam możliwości zmiany albo nie chcę zmieniać tej pracy, ale wtedy już nie macie tego wewnętrznego napięcia i, i bardziej w zgodzie po prostu ze sobą jesteście, nawet jeżeli sytuacja sama w sobie się nie zmienia. A czasami jest też tak, że jak popatrzymy na ten ból, to się okazuje, że chodzi o jakąś może jedną sytuację, która się wydarzyła e, konkretnie e, tam w waszej pracy na przykład, tak, czy w waszej sytuacji i e, a, a czasami jest tak właśnie, że jedną sytuację przekładamy na całość, tak, że o, tutaj jakiegoś jednego trudnego klienta miałam, to już rzucam wszystko, bo nie mam ochoty w ogóle tego robić. A jak popatrzymy, jakby damy sobie poczuć ten ból, damy sobie przestrzeń na to, to się okazuje, że jakby uświadamiamy sobie, tak, że no dobra, tutaj chodziło o tego jednego klienta, rzeczywiście to było dla mnie trudne, jakaś trudna sytuacja tutaj się wydarzyła, ale tak naprawdę lubię swoją pracę i naprawdę chcę robić dalej to, to, to co robię. Tak? I widzicie, wcale nie trzeba wtedy zmieniać wszystkiego, tylko, e, tylko wiemy po prostu, o co chodzi. E, i, i sobie na to patrzymy, tak? <coughs> Dobra, zobaczmy jeszcze jakąś kartę na koniec. Mm, letnia sukienka, zrób to dla siebie. No właśnie, więc e, zrób to dla siebie, więc to jest dla mnie takie, no popatrz po prostu na siebie, tak? Nawet to skonfrontowanie się e, z tym, e, no z tym jakimś bólem, tak? Z jakąś frustracją w sobie, czy może rzeczywiście jakąś decyzję, jakąś zmianę tutaj trzeba podjąć. E, więc no jest, jest to coś, co robicie dla siebie, po prostu dla własnego dobra i nikomu jest do tego. No, nikt nie będzie żył wa- waszym życiem, nikt nie będzie niósł za was waszego cierpienia, nikt nie będzie niósł za was e, jakichś konsekwencji, chociażby zdrowotnych, tak jak się wypalicie zawodowo, będziecie później leżeć, kurczę, z depresją, nie będziecie w stanie nawet wstać, żeby zęby umyć, no to <laughs> żadna z tych osób, które się wymądrzają i, i krytykują, że o, taką dobrą pracę miała i rzuciła, e, no nie weźmie tego na siebie, nie? I mamy kartę gwiazdy, możesz zamanifestować każde swoje życzenie. Więc jeżeli rzeczywiście jest coś, o czym, o czym marzycie, że wiecie nawet, co konkretnie chcielibyście dalej zrobić, to podejmijcie jakieś kroki w związku z tym. Może mm, w takich sytuacjach, i teraz mi się właśnie tak nasuwa, że czasami jest tak, że mamy wizję, że albo to, albo to. A być może to swoje marzenie możecie jakieś jeszcze na jakieś mniejsze kroczki rozłożyć. Jeszcze jakoś inaczej to, yy, no nie wiem, jakoś to sobie zorganizować, żeby chociaż pierwsze kroki w tym kierunku zacząć robić. Nie? Bo czasami właśnie jest tak, że mm, no, że albo to, albo to myślimy, nie? Że muszę rzucić tą pracę, żeby zacząć swój biznes. A czasami jest tak, że no już w trakcie można coś zacząć robić, jakieś właśnie drobne kroki, jakieś czegoś zacząć się chociaż uczyć, z, nie wiem, z kimś rozmawiać, um, jakichś ludzi poznawać, którzy, nie wiem, coś wam powiedzą, podpowiedzą i tak dalej, nie? Jakieś kroczki jeszcze mniejsze można robić, więc tutaj mam takie poczucie, że czymkolwiek jest to twoje marzenie, czymkolwiek jest ta ścieżka, o której tutaj myślisz, um, nie musisz od razu rzucać wszystkiego, ale popatrz na to um, z takim, że no, co, co, co mogę zrobić? Jakiś najmniejszy, najdrobniejszy krok chociaż, który mogę już zacząć wdrażać w życie po to, żeby iść w tym kierunku. Bo czuję, że rzeczywiście jest to coś, co, no, co jest dla Was dobre po prostu. Okej, tyle dla Was <laughs> ode mnie na dzisiaj. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam i do usłyszenia niedługo.